Siema, witam was sorry, no, w kolejnym odcinku z serii Przygody z Minecraft, a sorry, że w, w tamtym odcinku było bez pożegnania, ponieważ nie wiedziałem, że mogę tylko dziesięć minut nagrywać. Więc dzisiaj się postaram z pożegnaniem, a jeśli, jeśli tak nie będzie, to przepraszam. To tym razem postaram się cały czas, no co chwila patrzeć na ten miernik czasu. A więc tak, skończyliśmy, że chciałam zrobić yy, patyki, czy tam łopatę. To sobie zabiorę stąd. To ja może zrobię tak, pójdę po siekierę. I wezmę ten domek. Dobra, sobie to dwadzieścia patyków, zrobię jedną łopatę i pójdziemy kopać. Co oni tam klikają? Aha, wiem. Nie wiem, gdzie była ta kopalnia. A więc to może zrobię chwilowe cięcie i ją znajdę. Albo nie, już czekajcie. Bo dobra, zrobię cięcie, bo tak mi to czas tylko traci. Nie, bo tam jest, dobra. dwanaście pochodni mamy. Dobra, sobie tutaj damy i kopiemy. Możesz... Czekajcie.
Jakoś dziwne to jest. Co nie robię tu? O. Hmm. Pięć minut nagrywamy. Już jeden odcinek już nagrałem. Już odgrywał godzinę. A miał sześćdziesiąt czy tam pięćdziesiąt giga. Wcale mało nie było. To ja może dzisiaj wcześniej skończę. Dobra, to ja teraz. Dobra, dokopię się tam, gdzie będzie już ciemno i kończę. Żeby nie było za ten.
No ale tu jest żelazo, więc dobra, to sobie to skopę. Dużo żelaza, mam dwadzieścia. Dobra, to ja idę na górę do domku i koniec. sześć minut i czterdzieści coś sekund. Dobra, może w siedem sekund się wró- Aha. Co tu jest? Lol.
Nie zobaczyłeś.
Czekajcie.
Co to o tym zagadam?
Hmm, to jest siedem minut trzydzieści sekund. Szybko mi leci czas. Ja. To nie, to może teraz się pożegnamy. To, żegnam się z wami. Yy, cześć. Na razie.